Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj praca z ziemi z moją klaczką Beverly. Dawno nie było z nią odcinka, także dzisiaj trochę Wam o niej opowiem i będziecie w tle widzieli naszą pracę. Także zapraszam wszystkich do oglądania. Także siodłamy. I tak prezentuje się już gotowa klacz do pracy. Wodzy jej nie dopinam, ale za to dopnę jej taki mostek, żeby po prostu mogła mieć w ogłowiu, mogła mieć ogłowie, wędzidło i tak dalej, ale mieć dopiętą po prostu linę treningową, więc zakładam jej mostek. No i biorę i dopinam teraz linę treningową i idziemy. Ale zobaczcie, jeszcze szybko pokażę Wam jej tabliczkę. I tutaj jest jej data urodzenia i urodzinki będzie miała już 18 października, więc za niedługo już pierwszy raz na nią wsiadamy, także szykuję ją pod ten pierwszy raz. Dzisiaj będziemy sobie też z nią pracować, więc zapraszam dalej do oglądania. Chodź, idziemy. Chodź. Plac mamy po ulewie, więc no jest dosyć ślisko, ale mamy tutaj takie coś w formie lążownika i tu już jest po prostu zwykłe podłoże nietrawiaste, więc tutaj będzie nam się dobrze pracowało. Chociaż wstępować możemy po całym placu, ale jak już mamy zaczynać kłus, galop, to właśnie lepiej nie na trawie, bo może być ślisko. Więc na razie po prostu podstawowo ją rozstępuję, więc trochę sobie z nią teraz pochodzę. Tak luźno, przypomnimy sobie chodzenie na uwiązie. No i później zacznę ją wstępować na przykład w innych formach. A w końcu też wiele osób pyta się, co dalej z tą Beverly. Więc ona miała iść w dzierżawę, później jednak zrezygnowałam, więc w końcu zdecydowałam, że zajeżdżę ją sobie sama do podstawowych trzech chodów i niskich skoków, ponieważ nie opłaca mi się już jej wysyłać w dzierżawę, skoro no już za niedługo kończy te 3 lata, kiedy będzie można na nią wsiadać, więc nie opłaca mi się po prostu jej wysyłać w tę dzierżawę. Poza tym sobie też tak kiedyś po prostu wieczorem siadłam i to przemyślałam, że wolę sobie zajeździć ją sama, swoimi technikami, no po prostu moimi sposobami, a nie, że na przykład ktoś ją czegoś nauczy, a na przykład ja nie stosuję takiej metody i no wiecie, o co chodzi.
Poza tym pracuję z nią ja od samego początku, kiedy do mnie przyjechała. Więc też tak teraz nie fajnie, żeby po prostu zmieniła się nagle osoba. I chcę jakby kontynuować te techniki, których ona jest już nauczona, to co już potrafi. Możecie również dać mi znać na przykład na Instagramie lub w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. A my teraz właśnie sobie stępujemy i widzimy się, jak już z nią postępuję. Właśnie z nią już skończyłam stępować na uwiązie i odpięłam linę treningową. Teraz stępuję po prostu obok niej. Ona idzie sama obok mnie, jest tego nauczona. Również jak przyspieszę, to ona zakusuje, a jak przyspieszę, to ona zagalopuje. Jest nauczona po prostu chodzenia, podążania za mną, jeżeli ją o to poproszę. I teraz sobie stępuję. Także nie zapomniała od ostatniego treningu. Również mogę sobie zakręcić, zrobić woltę. Ona ładnie sobie za mną idzie. Chodź, Beverly. Już się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy w końcu będę mogła na niej jeździć, ponieważ czekam już długo, ponieważ jakoś od połowy wakacji, początku nawet wakacji czekam. <laughs> Wtedy do mnie ona trafiła. No i już się nie mogę serio doczekać, już ten czas za niedługo nastąpi, kiedy obchodzimy jej urodziny i na następny dzień wsiadamy. Teraz sobie tutaj wejdę na środek, zakręcę. Ona idzie ładnie obok mnie, jak widzicie, cały czas. Mogę się zatrzymać. Bez żadnej metody głosowej stoi ładnie obok mnie. Oczywiście za wszystko ją chwalę, żeby wiedziała, że robi dobrze, bo w ten sposób koń się też uczy. Okej, teraz sobie przyspieszę. Chodź ze mną. I jak widzicie, ona sobie kusuje obok mnie. I tak, zobaczcie, mogę zmienić nagle kierunek. Ona idzie dalej za mną. No i sobie biegamy. Teraz będziemy już tylko tutaj. Ona się również zatrzymała do stój z kusa. Dobry koń. Zmienimy kierunek. I ją porządnie rozkusuję, także zapraszam do oglądania.
Dobrze, my jesteśmy już po takiej rozgrzewce, więc teraz zabiorę sobie z powrotem linę. Lina już dopięta i będziemy z powrotem przypominać sobie chodzenie na lonży, ponieważ na każdym treningu przypominam jej wszystko, co już potrafi, żeby po prostu sobie tego nie zapomniała. Także nie będzie to długa lonża, bo chcę z nią zrobić dzisiaj kilka ćwiczeń, tylko jej po prostu chcę przypomnieć kilka kółek stępa, kłusa i galopu na tej lonży. Potem pochwała i pokażę Wam jakieś sztuczki, które umie, coś porobimy już bardziej konkretnego, też już pod wsiadanie, no bo za niedługo jednak nastąpi ten czas, kiedy w końcu wsiądę. Teraz pokażę Wam, jak Beverly potrafi się położyć. Zrobimy tutaj to na parkiecie, gdzie jest w miarę sucho, żeby też mi się nie ubrudziła za bardzo. Puszczę linę. Puszczona. Beverly, połóż się. Połóż się. Super koń. Tak jest. Dobry koń. I teraz pokażę Wam, co już potrafimy. Co też wróży to, że może być łatwiejsze wsiadanie na nią. Zobaczcie, i siedzę sobie na niej. I po prostu mogę na niej sobie usiąść, jak ona leży, bo wtedy nie jestem jeszcze jakby taka ciężka na niej, więc o, leżymy. Dobra, i teraz wstajemy i sorry za wiatr i za te, no, odgłosy w tle od wiatru, no ale wieje. Beverly, góra, góra. I Beverly stoi. Koniecznie dajcie mi znać, czy podoba Wam się ta sztuczka. Dobra, kolejna. Beverly, ukłon. Ukłon. Ukłon.
Dobry koń. I chwalę, żeby wiedziała, że to jest dobrze i żeby następnym razem również jej ładnie wyszło. Czekajcie, co my jeszcze umiemy? Potrafimy również kilka ćwiczeń na lonży, takie jak Beverly koło. I Beverly ładnie zaczyna chodzić już na lonży. Beverly, do mnie. Do mnie. Super koń. Tak jest. Również potrafimy wsiadanie ze schodka, co również Wam pokażę, bo musimy to przypomnieć. Także po prostu linę jej puszczę. Ja sobie stoję na schodku, sorry, że w klapkach, ale jakoś tak mi wygodnie. Beverly? Beverly? I zobaczcie, podstawiła mi się idealnie pod schodek i mogę na niej zawiesić nogę. Troszkę zeprze na niej więcej. Przed chwilą właśnie sparłam na Beverly już troszkę więcej ciężaru i zupełnie jej to w ogóle nie przeszkadzało. Miała na to wywalone, że tak powiem. Także jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Beverly również potrafi skakać. Dzisiaj tego niestety nie zrobimy, ponieważ jest za ślisko, ale jeżeli będziecie śledzić mój profil, to pewnie pojawi się w ładniejszą pogodę film ze skakania z nią, po prostu tak w ręku, że pierwsze ja biegnę, skaczę bez niej, a później ona za mną leci. Także no, teraz wstępujemy w ręku dalej na uwiąsie, tak jakby jeszcze z nią ćwiczę. I jeszcze się zastanawiam, co bym mogła z nią powtórzyć. O, no i właśnie przypomniało mi się coś bardzo praktycznego, czyli kierowanie na wodzy. Jedną część liny treningowej dopinam do jednej strony wędzidła, mostek po prostu sobie luźno zostaje, a drugą część liny treningowej przekładam przez wędzidło i mam wodzę. Zobaczcie. Także teraz trzymam ją za tę wodzę i idę obok niej. I steruję nią po prostu na wodzy, na przykład, że każę jej robić różne wolty, zakłusowania, dodania, skrócenia, co już ona potrafi. A nie mam tego jak Wam pokazać, chociaż spróbuję, no ale raczej to nie wyjdzie. I dodaję jeszcze łydkę łokciem, tak jakby, i z jednej i z drugiej strony, no bo oczywiście nie kieruję się samą wodzą. Ok, no to pokażę Wam mniej więcej, jakby to wyglądało. Ja sobie łapię tutaj ją na krótkie wodze i z nią chodzę. Dodaję jej łydkę łokciem, albo tu po prostu pięścią. I ona idzie i nią na przykład kieruje. Stój. Dobry koń. Cofnij się, cofnij i dodaję tutaj pięścią i tutaj. Cofnij się. Super koń. Dobry koń. Do przodu. Super. Dobrze. No i tak teraz z nią troszkę to potrenuję, również w kłusie.
Przed chwilą wyszło to po prostu idealnie, więc w nagrodę za to, żeby ona wiedziała, że zrobiła dobrze, to kończę to ćwiczenie. Odpinam linę i na sam koniec bardzo udanego treningu stępuję ją po prostu tak jakby w ręku, no ale nie trzymam jej, ona idzie po prostu obok mnie. Także tak to wygląda z Beverly. A jeszcze nie dokończyłam wcześniej mówić o dzierżawie, ponieważ chciałam jeszcze powiedzieć, że właśnie jak ja sobie ją zajeżdżę do 3 podstawowych chodów i skakania, ewentualnie jakichś niskich przeszkód, tak do 60, to pójdzie ona w trening do już wiem jakiej osoby. Nie wyjedzie nigdzie daleko, po prostu tutaj blisko na miejscu, gdzie będę się z nią widywać, ale zmieni po prostu sobie na miesiąc lub kilka <laughs> miesięcy po prostu miejsce bycia. I właśnie tam będzie uczona i wróci do mnie jako sportowiec, bo ona jest rasy oldenburgskiej i właśnie wróci do mnie jako taki sportowy pingwin, który skacze już no 1,20 m i może lekko powyżej, zobaczymy, jak się wszystko potoczy, więc już się nie mogę doczekać, myślę, że wy też. Także my już sobie bardzo udanie kończymy ten trening. Jeszcze oczywiście czas na foteczkę, bo mamy teraz już jesień, więc bardzo ładnie, bardzo ładne są jabłuszka. Także zrobimy sobie jej zdjęcie. Zdjęcie będziecie mogli zobaczyć na Instagramie, a my skończyliśmy trening, występowałam ją i nóżek jej nie zlewam, no bo jest już zimno, naprawdę jest zimno, za niedługo zaczynamy już lekkie derkowanie, więc już jej po prostu tych nóg nie zlewam. Ale Beverly jest przyzwyczajona do wody, nawet do pławienia, ale takiego pławienia, że no nikt na niej nie siedzi, po prostu ona wjeżdża do wody cała, no ona się nie boi wody, nic takiego, nie ma po prostu z tym problemu, więc będzie kiedyś fajna na jakieś rajdy z pławieniem. My jesteśmy już w stajni, teraz Beverly na szybko rozbieram w boksie, więc Beverly idzie do boksu, super konie. I ją rozbieram.
Jak również przed chwileczką mogliście zauważyć, dałam jeszcze Beverly smakołyka i to już na tyle w tym odcinku. Nie był on jakiś super długi, no ale po prostu pokazałam Wam jakieś urywki z naszej standardowej pracy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeżeli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do zobaczenia, pa pa!